Cześć, witam was w moim daily vlogu. Pomyślałem, że to jest taki popularny teraz format, więc będę go dla was nagrywał, żebyście zobaczyli, czy moje życie jest ciekawe, czy... czy, czy nie. Chciałbym was tym vlogiem też edukować trochę, żebyście po prostu dowiedzieli się, jak żyć, jak to jest fajnie żyć. Tak? Nie! Powiedziałem ci, że nie negocjuję z terrorystami. Dobra, jeszcze wezmę szklankę. Mam do zmontowania polecjanki. Zrobię timelapse jakiegoś, zrobię timelapse. Nagramy timelapse teraz? Teraz nagramy timelapse. Bo inaczej nie ma vloga.